Wenecjanie rozpoczynają produkcję na skalę masową. Linia produkcyjna, czyli podział pracy na wiele zadań, znacznie zwiększa wydajność i umożliwia masowe wytwarzanie towarów o wysokiej jakości. Nigdzie nie było to bardziej widoczne niż w weneckim arsenale, gdzie zastosowanie zestandaryzowanych części i wykonywanie dokładnie określonych zadań umożliwiały Wenecjanom niezwykle szybkie budowanie okrętów wojennych, produkowanie broni palnej i w rezultacie stworzenie imperium. Ta wspaniała pierwsza na świecie fabryka mogła zbudować kompletną galerię, galerę w niecały dzień. Dzięki efektywności i doskonałej organizacji pracy tysiące robotników arsenału wytwarzało skomplikowane narzędzia wojenne 600 lat przed początkiem rewolucji przemysłowej. Arsenał był wielokrotnie rozbudowywany, jednak jako stocznia działał od 1104 roku. W 1320 roku robotnicy wykonywali już wyspecjalizowane prace przy produkcji statków. U szczytu swego rozwoju arsenał zatrudniał około 16 tysięcy ludzi. Największą siłę robotniczą w ówczesnej Europie. Największą siłę roboczą w ówczesnej Europie. Kiedy Wenecja została zaanektowana przez Włochy na początku drugiej połowy XIX wieku, arsenał przeszedł dalszy rozwój. Pod koniec XIX wieku powstało w nim kilka największych okrętów marynarki włoskiej. Osoby zatrudnione w arsenale produkowały wciąż nowe produkty na potrzeby floty. Gregory Sheridan, The Imperial Age of Venice, rok 1970.